Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie Was witam na kolejnym kwadransie ze Słowem Bożym. Pomódlmy się na początek, prosząc o potrzebne łaski Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, w którego mocy zostało spisane całe Pismo Święte, Ty dałeś natchnienie prorokom i ewangelistom, aby je napisali. Proszę Cię, daj mi i tym wszystkim, którzy będą słuchać tego kwadransu ze Słowem Bożym, potrzebne dary Ducha Świętego, abyśmy to Słowo dobrze rozumieli i umiejętnie potrafili wprowadzać w swoje życie. Dzisiejsze pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich. Piotr w obecności braci, a zebrało się razem około stu dwudziestu osób, tak przemówił: Bracia, musiało się wypełnić słowo Pisma, które Duch Święty zapowiedział przez usta Dawida o Judaszu. On to wskazał drogę tym, którzy pojmali Jezusa, bo on zaliczał się do nas i miał udział w naszym posługiwaniu. Napisano bowiem w Księdze Psalmów: Nie opustoszeje dom jego i niech nikt w nim nie mieszka, a urząd jego niech inny obejmie. Trzeba więc, aby jeden z tych, którzy towarzyszyli nam przez cały czas, kiedy Pan Jezus przebywał z nami, począwszy od chrztu Janowego aż do dnia, w którym został wzięty od nas do nieba, stał się razem z nami świadkiem tego Jego zmartwychwstania. Postawiono dwóch, Józefa, zwanego Barsabą, z przydomkiem Justus, i Macieja, i tak się pomodlili. Ty, Panie, znasz serca wszystkich. Wskaż z tych dwóch jednego, którego wybrałeś, by zajął miejsce w tym posługiwaniu i w apostolstwie, któremu sprzeniewierzył się Judasz, aby pójść swoją drogą. I dali im losy. A los padł na Macieja i został dołączony do jedenastu apostołów. Psalm sto trzynasty. Wśród książąt ludu Pan Bóg go posadził. Chwalcie, słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony nad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, co ma siedzibę w górze, co w dół spogląda na niebo i na ziemię?
Podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt, wśród książąt swojego ludu. Aklamacja. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. W pierwszym czytaniu słyszymy dzisiaj na temat Macieja. W ogóle mamy święto świętego Macieja Apostoła i z tej racji też takie czytanie zostało dobrane. Słyszymy z ust Piotra, jak to się stało, że Maciej dołączył do grona apostołów. Ciekawe jest to, że Piotr pokazuje, iż zdrada Judasza była zapowiedziana przez Ducha Świętego ustami Dawida, który przecież żył wiele wieków przed Jezusem. Wymowne są właśnie te słowa: musiało się wypełnić słowo Pisma. A więc kolejny raz widzimy, że całe życie Jezusa i wszystkie Jego jakieś okoliczno, okoliczne sytuacje, to co było związane z Jezusem, to wszystko jest zapowiedziane w Starym Testamencie. I Jezus tak naprawdę od końc, od początku do końca wypełnia Pismo. Zresztą wiele razy o tym wspomina. Musiało się to stać, żeby się spełniło Pismo. Na przykład w ten sposób mówi.
I to jest niezwykłe, piękne, że jeśli będziemy wgryzać się w Pismo Święte, dzień w dzień będziemy analizować, słuchać, modlić się tym Słowem, to będziemy doświadczać tego, będziemy widzieć, że coraz więcej, coraz bardziej, jak niesamowicie Stary Testament łączy się z Nowym, jak Jezus jest posłuszny Słowu. Całe Jego życie, cała Jego działalność to było posłuszeństwo Słowu Boga i wypełnianie tego Słowa, które jest zawarte w Starym Testamencie. I tutaj widzimy niezwykłą pokorę Jezusa. On przychodzi na ziemię, aby pełnić wolę Boga, aby wypełnić Jego misję, zadanie, aby spełnić to, co jest zawarte w Piśmie Świętym. To też dobra wskazówka dla mnie i dla Ciebie, abyśmy właśnie starali się tak żyć, by kierować się Słowem Bożym, by je wypełniać w swoim życiu. Słuchać tego, do czego Słowo wzywa, analizować, przekładać na życie i wprowadzać je w życie. I Piotr apostoł podaje także tekst z psalmu odnoszący się do wyboru nowego apostoła, bo jest napisane w psalmie: niech opustoszeje dom jego i niech nikt w nim nie mieszka, a urząd jego niech inny obejmie. A więc i już do przyszłego apostoła, do tego nowego wybranego za chwilę jest tekst w psalmie. I teraz tak, kryterium wyboru, wedle którego apostołowie mają dokonać wyboru nowego apostoła, jest takie, żeby to był człowiek, który przebywał z Jezusem i z apostołami przez cały czas. I jest dokładnie napisane, od chrztu Janowego aż do wniebowstąpienia Jezusa. I to przy okazji, no, zwyczajnie logika nam podpowiada, że y, oprócz bliskiego grona apostołów, a więc tych uczniów, których Jezus w szczególny sposób powołał do swojej bliskości, do bliskości ze sobą, do, do pewnych zadań, do misji, y, za Jezusem również chodziło grono uczniów. Y, I ci uczniowie mogli przebywać no, mniej lub więcej, mniej lub bardziej z Jezusem, może nie każdego dnia, ale w każdym razie okazuje się, że to kryterium, przynajmniej to Pismo nam tutaj mówi, spełniło tylko dwóch takich ludzi, a więc Józef zwany Barsabą z przydomkiem Justus i Maciej. No i dają losy, pomodlili się najpierw, dają losy i z tych, na, z tych dwóch zostaje wybrany Maciej, bo na niego padł los. I to mi przypomina y, sposób wybierania papieża, że też jest modlitwa, kardynałowie wypisują imię kardynała na odpowiednim losie i wrzucają, wrzucają do urny.
I teraz y, kolejna y, sprawa, <clears throat> to jest dzisiejszy Psalm sto trzynasty. Refren: wśród książąt ludu Pan Bóg go posadził. I to idealnie chyba już zauważamy, że pasuje, odnosi się do Macieja. Maciej jako ten, który zasiada wśród książąt ludu, bo przecież tak można określić apostołów, niezwykle wybrani, książęta. Pan Bóg go posadził, nie sam tam wszedł, nawet nie apostołowie go tam w cudzysłowie wsadzili, ale właśnie wstawia go Bóg, posadził go Bóg wśród książąt na podstawie tego losu. Tak, taki sposób wybrali, żeby Bóg ten sposób wskazał. Chcę się pochylić się nad czwartą zwrotką dzisiejszego psalmu, mianowicie nad tymi słowami: podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt, wśród książąt swojego ludu. Dlaczego zwróciłem uwagę na tą czwartą zwrotkę? Ano dlatego, że przypomniała mi się scena z życia świętego Franciszka z Asyżu, który jako żebrak poszedł do Rzymu, do papieża, aby tam prosić o zatwierdzenie reguły, którą, którą napisał. To spotkanie z papieżem no, okazało się jakby w pierwszej wersji takie zupełnie nieudane. Kardynałowie jakoś źle patrzyli na tego Franciszka. No, zobaczyli takiego żebraka, takiego biedaka, który no, przychodzi do papieża, można powiedzieć, jak jakiś dziwak, taki obdartus, no, zupełnie niepoważnie, tak w ich mniemaniu, w ich osądzie. I papież spojrzał na tego Franciszka, nie bardzo mu się też to wszystko jakoś w głowie mieściło, że, że to jest jakaś wielka postać Kościoła i zdaniem biografów miał rzucić takie, takie słowa, że tak mniej więcej z tego co pamiętam, proszę nie brać tego może bardzo dosłownie, ale w każdym razie z tego co pamiętam, że idź do świń, spośród których wyszedłeś. Ja to pamiętam z takiego filmu o świętym Franciszku, więc tutaj tak się zastrzegam, żeby może tak bardzo dokładnie tych słów nie brać, ale sens na pewno był taki. I co robi Franciszek? Franciszek wychodzi z tych pałaców papieskich, znajduje zagrodę świń i wchodzi między te świnie. I tam spędza noc. Bracisz, braciszkowie, którzy z nim byli, no, nie, nie, nie rozumieli, co on robi. Pytają, dlaczego tak postępuje, a pra, pra, ten Franciszek mówi, że no, mówię, robię to, co mi polecił Ojciec Święty. Więc oni zdziwieni, ale za chwilę uśmiechnięci, idą razem z nim między te świnie i okazuje się, że Papież Franciszek, papież, <clears throat> ówczesny papież, gdzieś przez okno swojego pokoju zobaczył, że tenże Franciszek, pokorny zakonnik, zrealizował dosłownie to, co on mu powiedział, że on siedzi w tej zagrodzie ze świniami. Papież się jakoś zdziwił, wzruszył, yy, przegląda te jego dokumenty i w nocy ma sen właśnie, że to ten ma naprawić Kościół, że Bóg wysłał mu go, papieżowi, tego pokornego zakonnika, aby on naprawił Kościół. I właśnie ten psalm podnosi z prochu nędzarza, dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt ludu, wśród książąt swojego ludu. Zobaczcie, tak Pan Bóg potrafił wywyższyć tego biedaczynę z Asyżu, tego pokornego zakonnika. Uczynił z niego wielkiego, wielkiego świętego. I przechodzę już do Ewangelii. Ewangelia przesiąknięta jest wezwaniem do wzajemnej miłości. Yy, mamy trzy w zasadzie takie mocne zdania w tej Ewangelii dzisiejszej, które o tym mówią. Już na początku, jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. A dalej, to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. I trzecie, to wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Trzy takie wezwania. I to, jak tak się nad tym słowem zastanawiałem, modliłem się, to pokazuje, jak to jest bardzo ważne dla Pana Jezusa, jak Jemu ogromnie na tym zależy, dlatego tak podkreśla sprawę wzajemnej miłości. A dalej jest mowa, Jezus mówi, wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Wy jesteście przyjaciółmi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. A więc jeśli chcę być przyjacielem Jezusa, to przede wszystkim muszę być z Nim w częstej i długotrwałej relacji, bo przecież przyjaźń nie powstaje w ciągu kilku dni, w ciągu kilku tygodni. Czasem tak żartobliwie wspominam, jak to dzieci, czy nawet młodzież mówią, że bardziej może dzieci wracają z wakacji tam tygodniowych, czy może dwutygodniowych i opowiadają, że byliśmy na wakacjach, byłam na wakacjach tu i tu, poznałam wspaniałych przyjaciół. No tak z uśmiechem to przyjmuję, bo przecież po kilku czy nawet kilkunastu dniach jeszcze nie można mówić, że mam wspaniałą przyjaciółkę czy wspaniałego przyjaciela. To są najwyżej bardzo dobrzy koledzy, koleżanki, z których później oczywiście mogą się przerodzić przyjaciele, bo przyjaciela trzeba w czasie pewnym sprawdzić, wypróbować, yy, przeżyć coś z tym przyjacielem, że można było powiedzieć, że to jest mój przyjaciel, przyjaciółka. I właśnie Jeśli chcę być przyjacielem Jezusa, to długo z Nim trwać, być w dobrej i długotrwałej relacji. A później, jeśli jestem w tej, tej relacji z Jezusem, to słuchać Jego słowa, słuchać Jego zaleceń, poleceń, bo przyjaciel to jest ten, który chce również dla mnie dobra i on będzie mówił o tym, co powinienem robić, jak powinienem robić, żebym był szczęśliwy, żebym wzrastał, żebym czynił kolejne kroki ku temu, by być lepszym człowiekiem dla samego siebie, dla Niego, dla tych, którzy mnie, mnie otaczają. I jeszcze jedna rzecz, na którą zwróciłem uwagę. Pan Jezus mówi, to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Co to oznacza? Co to jest przykazanie? Przykazanie, a więc coś bardzo, bardzo ważnego. Pan Bóg dał nam dziesięć Bożych przykazań, a więc dziesięć takich drogowskazów, dziesięć zaleceń, poleceń, to jest przymierze z Bogiem. I teraz, skoro Jezus mówi, to jest moje przykazanie, to znaczy, że podaje nam również coś ogromnie ważnego, czego warto się trzymać, czego warto wypełniać, aby być w życiu szczęśliwym. A więc próbujmy walczyć o wzajemną miłość, tak jak zostaliśmy umiłowani przez Boga. Przez Boga jesteśmy umiłowani w sposób absolutny, doskonały. Natomiast my po ludzku, wiadomo, nasza miłość jest skażona, słaba, grzeszna, ale naśladujmy, próbujmy, wprowadzajmy w czyn słowo, które nam, do którego nas dzisiaj Jezus zaprasza, abyście się wzajemnie miłowali. I na to Ci chcę błogosławić, abyś dobrze ten dzień wykorzystał, dobrze wprowadził słowo, do którego zachęca Cię Bóg. Niech Cię Bóg błogosławi i strzeże w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym kwadransie ze Słowem Bożym.